Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the
Was w moim odcinku, w kolejnym moim odcinku z Gothiciem, tu piterpr2 i dzisiaj pójdziemy sobie do starego obozu Podastiego.
W dzisiejszych czasach.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo. Zawsze. To nie było zbyt mądre.
Ups. A bo jednak do tego obozu wracam, przejdę po tej stronie, bo jeszcze nigdy po niej przechodziłem. Czeka nas trochę długa droga, jak zwykle. Albo... Ja się zdam na was głos. Wybierzcie obóz, ja do niego dołączę, praktycznie do niego wszystkie zadania mam. Do każdego obozu, to możecie szybko <clears throat> możecie napisać w komentarzu pod tym filmikiem, do którego obozu mam dołączyć. Oczywiście. To też. O tak krzykacza.
Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Poza tego zapiszę sobie tutaj.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
U Fiska sobie kupię parę wytrychów.
To się chyba nigdy nie...
To co, jeszcze okradnę Kaloma.
To już się więcej nie powtórzy. W tej historii musi być jednak ziarno.
Fisk.
Ludzie zawsze. Pokaż mi swoje towary.
Co za...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Mam już dosyć tej paplaniny. W tej historii
Czekaj, lepiej się w nic nie
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Targujemy się. Okej, dzisiaj wytrychów dostarczę. Taki mały zapas. Idziemy teraz do Dusty'ego.
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie 2 tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Nie podoba ci się tutaj? To dlaczego po prostu nie odejdziesz?
Bo nie wiem, co mnie tam czeka. Miałem tutaj kumpla, nazywał się Melvin. Poszedł do obozu na bagnie jakiś tydzień temu. Ale od tej pory nie mam od niego żadnych wieści. Dopóki się do mnie nie odezwie, wolę się stąd nie ruszać.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
A Mater, tam było coś takiego, nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej 100 bryłek rudy, żeby ich przekupić.
Że ktoś mi nowe filmy, jakaś reklama, nie? Że jakieś nowe filmy plus 18, nie? Zamów, nie? Ja wiesz co zrobiłem? Usunąłem tego, to, znaczy tak, zablokowałem ten numer, bo zapisałem opcję zablokuj. U siebie też to zrobiłem. I po prostu usunąłem tą wiadomość. Dobrze zrobiłem? Dobra.
A gdybym tak dał ci 100 bryłek?
Przepraszam,
Zrobiłbyś to?
musiałem odebrać telefon.
Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy 100 bryłek rudy dla strażników.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze, ruszajmy.
Dobra. Dojdziemy, dojdziemy. Sobie tutaj.
Myślałem, że to...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zawsze to samo.
Gdzie jest Dusty? Tutaj jest. Chodź, stary, idziesz.
Którzy nie się
Ale debil. Dobra, jakoś normalnie przeszedł.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii.
W tej historii,
Jeśli myślisz... Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Dobra.
Nie będę dalej słuchał.
że nikt się
Lepiej się do tego nie mieszać. To się już
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Idziemy się przespacerować, a oto 100 bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
Okej. Udało się. Zapisujemy. Dobra, idziemy dalej.
Dusty. Idziemy, Dusty, idziemy. Tylko przejdź normalnie przez to po prostu. Przejdzie, przejdzie, idziemy. Idzie za mną? Idzie, oczywiście. Połowę drogi mamy już za sobą. Dobry. <laughs> Czerwonego nasienie, czerwonego buka. Sejwik. Idziemy. Dobra, Dusty jest.
Kiedy? Zawsze to samo.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jezu, Dusty, gdzie ty?
Zapewne masz rację.
Zawsze to samo. To się już więcej nie powtórzy.
Niektórzy nigdy się nie
Człowieku. Czekaj, coś. Co jednak przyjdzie.
Było.
To się już więcej nie powtórzy.
Zawsze to samo.
No i się zbagowałem.
Nie chciałbym być w jego skórze.
Już dość tej paplaniny.
Najprościej będzie wczytać. A cóż, Bóg za Bogiem. Ale ja tutaj nie ukrywam, nic nie robię żadnych wycięć, tylko chcę pokazać, jak to naprawdę jest. Jak się wpadnie w taką bugową sferę. <laughs> Ale to dobrze, że sobie. On idzie, tak. Dobra. Dobra, teraz ty jesteś. To jak już się przedostaliśmy do obozu, to ja sobie lepiej zapiszę.
Nie chciałbym. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się już więcej nie powtórzy.
Pogadajmy.
Teraz.
Zachowaj to dla siebie.
A dupa nam dołączą do tego obozu wracamy, jeszcze nigdy po nim nie przechodziłem. I to będzie do dołączenia, to będzie koniec naszego odcinka i początek chyba drugiego rozdziału. Nie, nie, drugi rozdział to będzie rozmowa z Lesterem. No tak. Gasti daje radę. Nie no, człowieku. Wreszcie. No i jesteśmy u ostatniego bala.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
No i teraz idziemy szybko do Cor Kaloma. Dołączam do obozu. I na tym będzie koniec tego odcinka. Te receptury nie chcę się wykradać, to się przyda później trochę tych wytrychów. Halo.
Czego chcesz?
Chyba udało mi się przekonać Balów. Bal Orun uważa, że jestem godnym sługą śniącego.
Mów dalej.
Bal Kadar ma mnie za pojętnego ucznia. Bal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary.
I?
Bal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty. Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Dobrze. Jeśli balowie przemawiają za tobą, to mi wystarczy. Masz. Załóż to. A teraz idź robić coś pożytecznego.
Masz dla mnie jeszcze jakieś zadania?
W nowym obozie kilku ludzi zaczęło uprawę ziela na własną rękę. Chcę, żebyś położył temu kres.
Aha, czyli
Jak?
To już nie moja sprawa.
nielegalna dziura narkotykowa.
Ich obozowisko musi znajdować się gdzieś w pobliżu nowego obozu. Wiesz, co masz zrobić.
Tylko tyle? Żadnego powitania? Ani nic?
Witamy.
O wiele lepiej.
Przestań się tu kręcić. Zrób coś pożytecznego. Zanieś to ziele do starego obozu i daj je Gomezowi. Gdyby jego siepacze stwarzali ci jakieś problemy, powiedz, że przysyła cię Cor Kalom. Jeszcze tu jesteś? Zbudź się! Czego chcesz?
Do zobaczenia.
Oby śniący.
Jest receptura, sprzedałem szybko. I to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Tu piterpr2. Załapkujcie, zasubskrybujcie i udostępnijcie ten filmik. Cześć! To sobie zapiszę. Siemaneczko. Do następnego odcinka.